No wszędzie głośno, nie mogę dzisiaj znaleźć w miarę cichego miejsca. Przyszłyśmy sobie do restauracji Schronisko Bukowina na tak zwaną, chodź Laura, nagramy tu jeszcze, na tak zwaną legendarną bezę. Zaraz pójdziemy, znaczy ja przyszłam na legendarną bezę, Laura jeszcze się zastanawia. Także zaraz wchodzimy, jesteśmy obok. Yy, obok restauracji mamy po prawej, a za nami jest Dom Ludowy w Bukowinie. I tu za mną jest takie piękne serduszko z widokiem na góry. Świetny punkt, żeby zrobić sobie zdjęcie. My mamy z hotelu dwa kilometry do restauracji. Stwierdziłyśmy, że dzisiaj spacerek się przyda. Przede wszystkim dlatego, że rano co, Lauro? Padało, prawda?
I była mgła.
I była mgła, ale przede wszystkim padało od wczorajszego popołudnia, więc nie mogłyśmy iść na żaden szlak. Czy mogłyśmy, ale stwierdziłyśmy, że jest to zbyt ryzykowne. Fajne jest to serduszko, nie? Zrobiłam ci ostatnio tutaj zdjęcie, bo przyszłyśmy niedawno.
Tak. I też z panią i z panem.
Tak, przyszłyśmy
Sąsiadem z hotelu.
dokładnie ze znajomymi. E, przyszliśmy sobie tu, czekajcie, tu są samochody.
Nawet poszliśmy na lody.
Właśnie, tu poszliśmy na lody, bardzo dobre lody. My zjadłyśmy wtedy z Laurą sorbety. E, były bardzo dobre, bardzo dobre, naprawdę. osiem złotych gałka, bo pamiętam. A teraz idziemy sobie do schroniska Bukowina. O, mamy z boku. I tutaj zaraz po lewej stronie będziemy miały wejście. Tu, tak jak mówiłam, dom ludowy, gdzie odbywają się różnego typu e, jakieś tam imprezy, z tego co czytałam. Coś tam czasami się odbywa. No i tutaj mamy sklepik, a obok mamy lody. Bardzo, bardzo, bardzo dobre lody. Lercia, tu mamy menu dla dzieci, jeżeli chcesz coś mniejszego, bo masz tu te panierowane paluszki, jeżeli miałabyś ochotę. A my tu mamy menu całe. Kwaśnica, szkoda, że zjadłam, że zjadłam obiad. No ale ja tu chyba przyszłam na deser, ale przejrzyjmy, co tu mamy. A swoją drogą bardzo tu ładnie. Nie? A jak wchodziłyśmy, to była taka wielka głowa łosia.
A jest jeszcze pi...
Nagram to.
Z...
Picie? Oczywiście, że będziesz miała picie. Będziesz, będziesz. Desery.
Spotkanie z legendą. Najbardziej rozpoznawalna beza w Polsce. No to jak możemy tego nie spróbować? Zyskała miano legendarnej. No dobrze, jeżeli jest powodem, żeby przybyć tu z każdego zakątka Polski. No cóż. No to trzeba, prawda? A i mamy oddzielne menu napojów. Lara, takie malutkie menu obok, tutaj masz napojów. No dobra, idę wybierać. Hitem lokalu jest Bukowino. Stworzone dla restauracji Schronisko Bukowina w małej włoskiej miejscowości w pobliżu Wenecji. Wow. Polecają. Larka, zdecydowałaś się, co chcesz?
Nie wiem, co radzisz.
No nie wiem, a na co masz ochotę?
No, chyba domowa pomidorówka.
Domowa pomidorówka?
Mhm.
Tak? Larka, dostałyśmy posmakunek. Znaczy tak. Domowa Nutella, krem pistacjowy i konfitura malinowa bodajże. Lara ma sok z, rokietnik, z rokitnika. Tu nie pamiętam.
Jak skończę ten ryż.
Lara, a Lara dostała zagadki od pana. Proszę, próbuj. Mm. Już. Jak twoja lemoniada tak smakuje, jak wygląda, to... <laughs> mm. Lara również dostała kredki w czasie. Jak oczekuję na zamówienie moje różowe Bukowino i Laury lemoniada. Masz sztućce, Larki pomidorowa i moja beza.
Naleweczki tak wyglądają, droga pani, na prezent dla siebie. O, można sobie zerknąć.
O Jezus, piękne, dobrze. Piękne mają nalewki tutaj, co? Z czarnego bzunu, naprawdę. A wiecie, to było bardzo dobre, bo piłam właśnie. Tak wygląda beza. O matko, jak twoja lemoniada?
Dobra.
Super, nie? Beza wygląda. Mm. Właśnie pan nam przyniósł do zaprezentowania miód pitny. Wow, co? Jak to wygląda? Idealny na prezent. Mm. A tutaj mamy w ogóle o całą kartę przetwory z, z spiżarni ich własnej. Mają oscypka certyfikowanego i sobie zaznaczamy, co chcemy i pan na końcu nam przynosi. Tu mamy tego zaraz łosia. Do widzenia. O, jest łoś, żegna nas. A my wychodzimy. Dziękujemy. Do widzenia. O.
Oczywiście ja jak to ja, czyli zapomniałam podsumować schronisko Bukowina. Było super, było naprawdę rewelacyjnie, beza była superaśna. Laurze pomidorówka bardzo, bardzo smakowała i ogólnie tam i klimat, i obsługa, wszystko in plus. Także fajnie, bo można kupić różnego rodzaju przetwory, chleby na miejscu. No co chcesz. Dostajesz taką karteczkę, na której sobie zaznaczasz. Ja kupiłam chleb z żytni z czarnuszką, kupiłam smalec z mm, jabłkiem i cebulką. Kupiłam kwaśnicę i no i prezent dla Michała.
Jesteś?
I jestem.
Dobra, patrz. Nasze Passerati, nie?
Tak.
I mamy oponki, znaczy oponki, felgi kupiłem, nie? I zmienimy, zmienimy te felgi sobie.
Taką mamy misję na dzisiaj.
Taka jest misja na dzisiaj, nie? A opony dwie chyba są takie dosyć słabe, więc mamy do zmiany, no ale tego no nie damy rady. Nie damy rady sobie tego, wiesz, tego zmienić, nie?
Mhm.
Dobra, chodź, weźmiemy. Najpierw sprawdzimy sobie to. Dobra, tu mamy. Czy ten... O, jestem ciekawy, czy ten klucz nam zadziała, wiesz? Jo. Okay. O, tak. O, patrz, jak się trzyma. Myślałem, że tak, wiesz, jak poszło. O.
Mocno siedzi.
Mocno siedzi. Mocno siedzi, nie? Bardzo mocno siedzi. Żeby, wiesz, żeby szpilki nie uwalić, wiesz?
Mhm.
O. Dobra. Dobra. Poszło. Teraz. Teraz sobie damy podnośnik. A. Pójdę po jakąś deseczkę. Mamy deseczkę, nie? I zablokujemy sobie koło, żeby nam, wiesz, nie pojechał, nie? Czasem. Do przodu, do tyłu. I tutaj. Chodź tutaj, kucnij trochę. Tutaj jest chyba, chyba jakieś specjalne nawet miejsce, wiesz? Zobaczmy. Aha, bo to jest tak. Jakby to zrobić tak. Ten podnośnik aluminiowy w ogóle jest. Nie wiem, jak on tam nam ogarnie. Wiesz?
Mhm.
Tak nie wiem, no niby oryginalny, nie? Był tutaj. Był tutaj. Mam słuchawkę, bo mama może dzwonić. Wiesz?
No, tak. Czekaj. No i czy to tak? Dobra się. Podnośnik taki, wiesz. Nie lubię tych podnośników.
Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma.
O. No tak. No kurczę, wiesz co? Bo bardzo nie lubię tych podnośników. Dobra.
Już lewituje.
Lewituje, nie? Odkręćmy. Jedno. Żeby, wiesz, nieraz tak jest, że koło, nie? Potrafi się tam tak sklepić, nie?
Mhm.
Żeby tego nie było, lepiej, bo nie chcę za bardzo, wiesz, kopać w to koło, bo na tym podnośniku nie ufam, nie? Ale nie, odchodzi ładnie. I teraz wielka chwila, czy felgi
Tak.
będą dobre. Chodź, zobaczymy. Dobra. Które są, dwie są lepsze, dwie są gorsze, nie? Aha. One tylko, one pójdą do zmiany zaraz, nie? Rok jest stara.
Te są grubsze.
Które?
Ta na pewno jest grubsza, tak mi się wydaje. Na pewno od tej.
Ta i ta chyba, co? Jest tak.
Pokaż.
Patrz. No, ta i ta. Dobra. Uwaga. Prawy przód, patrz. Nawet jest.
A, jest.
A.
Lewy przód.
Lewy przód. O, to jest ta. No. Nie no.
Nie gadaj.
No nie działa, nie? Nie działa. Czekaj. Pokaż to koło. Odsuń na chwilkę. A jak to było?
No.
To co teraz?
Otwór centrujący jest zły. Ja. Zobacz. Tu musi być takie coś. Taki jeszcze. Jeszcze taki kapturek. Nie wiem, czy to w ogóle będzie pasowało, kurczę. O. No zobacz.
No nie wygląda.
Ja, czekaj. A, czy to będzie pasowało? Czekaj, bo nie mogę wsadzić. Ty no. No tak. Musi być. Musi być takie jeszcze urządzonko. Nie wiem, czy to. Ja.
To nie możemy wtedy zmienić?
No. No teraz nie możemy nic zrobić.
Misja fail.
A daj jeszcze nagraj.
No nagrywam.
To chodź. Patrz. Tutaj musisz, poczekaj, żeby się nie pobrudzić.
Dobrze.
Patrz, to tutaj nagraj. Niżej, weź tutaj tu, nie?
Mhm.
Tu wrócił od mechanika i to są wahacze. Dokładnie wielowahacze. Są ich cztery na jedną stronę. A gdzie są kolejne dwa? A, u góry są. Od silnika pewnie. I to mi założył, nie? Bo wymienialiśmy całe wielowahacze. No. Czy tu coś jeszcze do zmiany? Sprężyna może, co? Trochę zardzewiała jest może. Ale to jeszcze nie ma dramatu, nie? No i tak to. Taki oto Passat, nie?
Tak. Niestety nie możemy nic zrobić bez pierścieni.
No niestety, nie? Jedyne co, chodź tutaj.
Tak.
Mieliśmy zmienić, nie? Niestety się nie udało tym razem. Wrócił od mechanika. Wielowahacze zrobione. Dwumasa zrobiona. Też zmieniałem sprzęgło dwumasowe. Mm. No, ale co, co najważniejsze? No, olej, filtry. Zobacz, co najważniejsze. To jest założony hak.
Pięknie.
Już na przyczepę. I tutaj zobacz, gniazdo trzynastopinowe. Te, te lepsze. O.
Wszystko przygotowane.
Wszystko przygotowane, więc tylko że nie mamy felg, nie?
Gotowe na przyczepy.
No, szkoda. Szkoda, bo to był plan na to. Jedziemy do mamy. No dobra, no. Kółek się nie udało zmienić. No ale wykorzystamy ten czas i sobie zjemy grilla. Więc już się powoli nam tworzy. Podłączymy jeszcze potem przyczepę pod hak i sprawdzimy światełka, czy działają.
Mhm. Jasne.
Może zaraz to zrobimy. No dobra, sprawdzimy, czy kolega mechanik podłączył dobrze instalację, nie? Patrz, tu mamy tak. O. Jest. Tak to niby będzie. Teraz patrz na światło. Najpierw sprawdzimy sobie tutaj, czy wszystko jest. Patrz. Dobra, idź sprawdzić kierunkowskazy, czyli dźwignia przy lewej stronie kierowcy, góra i dół. A potem sprawdzisz mi hamulec stopu, czyli środkowy pedał. Ok? Ok? Ok. Teraz idź jeszcze, ja wsteczny włączę. Zobaczymy, czy jest wsteczny. Było coś?
Białe nie.
A coś było oprócz tych, co się świeciło?
No czerwone.
Ale coś się zaświeciło? Czy tylko tak jak się świeciło, to cały czas się świeciło?
Nie widzę.
Czy coś dodatkowego się zaświeciło chociaż moment? Teraz jest normalnie, nie?
Tak. Okej.
Co, coś się zaświeciło?
Lewe czerwone na dole.
Lewe czerwone na dole.
Tak.
No to okej. To mamy to.
A więc opony jadą z nami. I co, tato, yy, zmienimy jeszcze w przyszłym tygodniu, uda się?
No nie wiem, nie? No, musimy je... Musimy je wziąć, nie? Patrz. O, tutaj sobie.
Zabieramy ją.
No, jadą z nami, bo musimy kupić y, tak zwany pierścień centrujący. Też jest na tą piastę.
Niestety nie udało się.
No nie udało się. Cały nasz plan poległ, nie? Ale grilla zjedliśmy.
Był smaczny.
No, dobra. No i tyle. Może się uda jeszcze robić.
Pożyjemy, zobaczymy.
No. I co?
Pokazuj, pokazuj, bo nie widać.
Je... I jedziemy do mamy.
Jedziemy.
Jedziemy do mamy.
Godzina?
dwudziesta druga z haczykiem.
Yy, nie widzę.
No i pewnie coś takiego.
trzydzieści pewnie już.
No i co? Jedziemy, mama nas odbierze w Zakopanem. Może się uda wysiąść w Poroninie szybciej troszeczkę. No i jedziemy zdobywać Tatry, nie? Pokażemy.
Od razu, pierwsze co? Postawimy stopę i już uciekamy, żeby zdobyć szczyt.
A i od razu idziemy coś, coś pokażemy mamie, młodym, jak się chodzi po górach, co?
Tak.
Nie? Dobra.
Przyjeżdżają zawodowcy.
<laughs> Przyjeżdżają zawodowcy. No dobra, wyczekuj nas, mama.
<laughs>
Torbu.
Taką.
Przyjechał...
Przyjechał nam nasz, nasz bus.
Przyjechał FLIXBUS. Tak. I tutaj spędzimy ile godzin?
No, trochę spędzimy, nie?
Czyli?
Trochę spędzimy.
Czyli?
siódma pięćdziesiąt pięć powinniśmy być na miejscu.